Dla komercyjnego kina, same nowe tytuły i przede wszystkim możliwość podzielenia się wrażeniami z seansu. To wszystko oferuje działający od niedawna Ostrowski Klub Filmowy Na Wolności. Miłośnicy ambitnego kina spotykają się w każdy poniedziałek. Wczorajszy seans obejrzał wraz z nimi Tomasz Wojciechowski.
Choć duża sala Ostrowskiego Centrum Kultury nie ma przeznaczenia typowo kinowego, raz w tygodniu zamienia się właśnie w kino. Wszystko za sprawą działającego od końca listopada ubiegłego roku klubu filmowego Na Wolności. Nazwa nieprzypadkowa, z jednej strony Ostrowskie Centrum Kultury mieści się właśnie na ulicy Wolności, z drugiej zaś
Kino to też wolność, prawda? Każdy przychodzi do kina i jest sam na sam z obrazem, który chłonie dla siebie i to taka wolność.
wczorajszym seansem filmu dokumentalnego Amalia, Królowa Fado klubowicze weszli w lutowy cykl spotkań z filmami o tematyce muzycznej.
Lubimy muzykę fado. No i to nas skłoniło po prostu do przyjścia tutaj w dniu dzisiejszym na seans.
No i wiemy dużo o tej pieśniarce, bo nie byśmy to nazwali.
Widzieliście Państwo ten film?
Nie.
Nie, jeszcze nie. Ale był reklamowany i stwierdziliśmy, że warto obejrzeć.
Płyty mamy.
A tak jak mówię, szczególnie nas muzyka interesuje, fado.
Płyty mamy.
Muzyka filmowa Pana tutaj przyprowadziła?
No, między innymi właśnie tutaj koleżanka zachwalała, że muzyka będzie dobra i przyszliśmy.
Generalnie muzyka jest dużą częścią naszego życia, tak mi się wydaje, ale jesteśmy tutaj też z racji tego, że już przychodzimy od jakiegoś czasu też na te DKF-y tutaj. No i no my w sumie, tak. I generalnie no też w sumie cokolwiek by tutaj się pokazywało, to raczej byśmy próbowali, ale muzyka na pewno jest w pewien sposób tutaj przekonująca też w tym miesiącu.
Przekonuje Cię na pewno ta forma DKF-ów.
Tak, tak. <laughs> No, lubię rozmawiać o filmach i generalnie kocham kino, także no, podoba mi się ta forma, tak.
To jest dobry sposób na spędzenie takiego poweekendowego poniedziałku?
Na pewno, zwłaszcza wśród tak świetnych przyjaciół.
Wiem, że wśród naszych klubowiczów są zwolennicy także różnego rodzaju muzyki. No to będą mieli różną muzykę w tym miesiącu i na przykład proszę sobie wyobrazić, że będziemy wyświetlać jeden film dokumentalny, na który wszyscy czekają. I tym dokumentem jest film The Doors, czyli historia nie tyle powstania zespołu The Doors i kariery Jima Morrisona, co historia pewnego wycinku z życia tego zespołu i myślę, że będzie bardzo ciekawie popatrzeć, jak wyglądały ich trasy koncertowe, jak wyglądały chwile spędzane po koncertach.
Wcześniej na dużym ekranie klubowicze mogli zobaczyć m.in. filmy o miłości oraz z tajemnicą w tle. To, co może z pewnością skusić potencjalnych miłośników kina, to fakt, że filmy prezentowane podczas spotkań w Oceku są stosunkowo nowe.
Poza tym tak ambitnych i niszowych zarazem produkcji nie zobaczymy w żadnym innym kinie w regionie.
Bilet kosztuje 10 zł póki co. Jak sprawdzałam, to to jest taki bilet no, pomiędzy tańszymi troszeczkę gdzie indziej, ale też droższymi dużo. Więc myślę, że stanowimy taką średnią krajową. No niestety, no tak to jest, prawda, że wypożyczenie filmu, uzyskanie praw do wyświetlenia, czyli jakby zakup licencji od dystrybutora kosztuje.
Po każdym seansie klubowicze spotykają się w kawiarence na małej scenie oceku i tam omawiają obejrzany film. Jest też okazja do podzielenia się wrażeniami z seansu, a te w przypadku filmów muzycznych i z takim nagłośnieniem jak w Ostrowskim Centrum Kultury mogą być niezapomniane. Tam nie obowiązuje już zasada de gustibus non est disputandum.
Na